Masz jakiś plan? Musimy coś zrobić. Ano mam. Pamiętasz, co ci opowiadałem o moim przyjacielu? Pisałem z nim listy, to dowódca wielkiej armii naszego króla. Niedaleko stąd jest wyspa, popłynął tam na wojnę. Oczywiście wygrali. Musimy teraz tylko do niego popłynąć. Mamy tylko małe łódeczki, ale to może się udać. On może oswobodzić Khorinis. Tylko potrzebuję towarzysza do podróży. Ech. Popłynę z tobą, nie marnujmy czasu, trzeba ruszać. To świetnie, poczekajmy do zmroku, orkowie nas wtedy nie zauważą. Dobrze, tak zrobimy, spakuję prowiant. Na Innosa czy wszystko musi iść nie tak? Cała flota mojego przyjaciela nie żyje, tylko jeden dotarł, przybył Sebus z kilkoma ludźmi, ale to nie wystarczy, jesteśmy na straconej pozycji, musimy się dostać na niezamieszkaną część wyspy, wtedy będziemy mieli jakiekolwiek szanse. Więc co teraz zrobimy? Jaki masz plan? Do cholery, czyżby sam Beliar przybył, żeby się z nami zmierzyć? Musimy się udać na niezbadaną część wyspy, tam może będziemy mieli szansę przeżyć, a potem odbić część wyspy. Jestem z tobą, wieczorem ruszamy. Cholera, ale tam jest ponoć strasznie niebezpiecznie, nawet dla najbardziej doświadczonych wojowników. Wiem, wiem, ale nie mamy wyboru. Witaj, zwiadowcy wrócili, nie ma ich ładne parę godzin. Cholera, martwię się, mam nadzieję, że żyją. Miałem spytać o to samo, ech, mamy problem. Trzeba ich odszukać, dasz radę? Tak, idę.
Zwiadowcy nie żyją, zabiły ich jakieś bestie, najprawdopodobniej potężnej postury i wzrostu, mogę je zabić, ale nie sam. Idź do obozu Oliwiera, on ma więcej ludzi niż ja. Stój, a to ty Sebus, czego szukasz? I to nocą. Zaraz, a gdzie Oliwier? Przecież tu jest jego obóz. Oliwier jest niżej, pilnuje bramy do naszego obozu. Gregor stoi przy przejściu, idź do niego. O, Sebus, miło zobaczyć cię teraz. Po co tu przyszedłeś? Słucham. Pomóż mi z bestiami, sam nie dam rady. Pójdziesz ze mną? Musimy je zabić, bo inaczej one nas zabiją. Jasne. Nie, nie, ich jest więcej na pewno. Żegnaj.